Tragiczna śmierć Jana Masaryka to dla Czechosłowacji okrutny i bolesny cios. Stolica bratniego państwa pogrążona jest w żalobie i smutku. Zwłoki wielkiego męża stanu wystawione zostały na widok publiczny w pałacu Czernina. Do późna w nocy przechodzili przed katafalkiem tłumy mieszkańców Pragi i delegacje z całego kraju. W imieniu narodu żegna wielkiego patriotę premier Gottwald. Prezydent Benesz i członkowie rządu składają ostatni hołd. Trumna umieszczona na lawecie odbyła pożegnalną wędrówkę przez ulice Pragi. Milczące szpalery publiczności ciągną się wzdłuż trasy pogrzebu. Zmarły kochany był i szanowany przez cały naród. Kondukt pogrzebowy skręca w uliczki Starego Miasta. Syn spoczął obok swego ojca, Tomasza Masaryka, twórcy niepodległej Republiki Czechosłowackiej. Jana Masaryka pochowano w letniej rezydencji rodzinnej Lana. Pamięć o wielkim człowieku i demokracie żyć będzie wiecznie. Na Górze Oliwnej w Palestynie odbywa się w Palmową Niedzielę tradycyjna procesja. Krętymi zaułkami Starej Jerozolimy zdąża uroczysty pochód na Golgotę. Tędy szedł ongiś Chrystus na miejsce swej męki, dźwigając krzyż. Procesja zatrzymuje się dwanaście razy w miejscach, gdzie przystawał na tej drodze Jezus Chrystus, uginając się pod ciężarem krzyża. Palmowa Niedziela w Algierze jest przede wszystkim świętem dzieci. Po skończonym nabożeństwie wychodzą one z katedry obdarowane gałązkami, na których wiszą różne lakocie.
Miły ten obyczaj podobałby się i naszym dzieciom. Po drugiej stronie kuli ziemskiej w Kalifornii Wielkanoc świętuje się pod gołym niebem. Iluminacja iście amerykańska, przy której blednie nawet księżyc. Katedra Świętego Patryka w Nowym Jorku. Tłum opuszcza świątynię, tamując ruch uliczny. Panuje nastrój wesela i radości. Święto Zmartwychwstania jest u nas zarazem świętem wiosny. Jesteśmy w okolicach Lowicza. Pierwszy dzień świąt. Procesja wielkanocna opuszcza progi kościoła. Barwne stroje lowiczanek dodają tej uroczystości wiele ludowego kolorytu. A smyki wiejskie nie próżnują. Tradycyjna zabawa w kaliflorka odchodzi na całego i przypomina, że czas już na świąteczny obiad. Szynki, jajka, kiełbasy i babki czekają. Obżarstwo należy też do tradycji. A nazajutrz tak zwany śmigus dyngus. Wiadro wody wylane na głowę wpływa podobno znakomicie na ostudzenie miłosnych zapalów. Kto boi się wody, składa należyty okup. W zabawie tej celują oczywiście dzielni strażacy, mistrzowie sikawki i pompy. Minęła rocznica podpisania polsko-czechosłowackiego paktu przyjaźni. Na środku mostu cieszyńskiego spotyka się nasz wojewoda Zawadzki z wojewodą ostrawskim Hamradem. Szczery pocałunek świadczy o tym, że nastrój uroczystości nie będzie oficjalny. Na jeden dzień rzeka Olza przestała być granicą. Szlaban idzie do góry, a wkrótce tysiące obywateli czechosłowackich znajdzie się na terenie Polski. Składają nam wizytę organizacje społeczne, przedstawiciele wojska, harcerze i sokoli. Z kolei orkiestra górnicza zaprowadziła nas w gościnę do Czechów.
Na placu po stronie czeskiej zebrało się przeszło pięćdziesiąt tysięcy obywateli obydwu państw. Wojewoda generał Zawadzki w przemówieniu swoim oświadczył: braterstwo i przyjaźń można budować naprawdę. Świadczy o tym rok istnienia naszej umowy, która oznacza wkład w dzieło pokoju. Jesteśmy na wystawie sztuki narodów Jugosławii w Muzeum Narodowym w Warszawie. Na otwarciu obecni byli przedstawiciele rządu z ministrem Modzelewskim na czele. Wystawa obrazuje sztukę dwóch ostatnich stuleci. Zakładnik, dłuta słoweńskiego rzeźbiarza Borysa Kalina. Miasteczko, pędzla malarza chorwackiego Władimira Beczicza. Wystawa ta od dwóch lat odwiedza kraje słowiańskie. Była już w Moskwie, Leningradzie, w Pradze i Bratysławie. Z Warszawy z kolei przeniesie się do Poznania. Krytyka podkreśliła zgodnie wysoki poziom artystyczny i bliskie pokrewieństwo tematyczne ze sztuką polską. Rodzina państwa Żylów zamieszkała w Sulejówku, za jednym zamachem powiększyła się o trzy osoby płci żeńskiej. Są to trojaczki Janina, Teresa i Urszula. Trzy panienki obudziły się właśnie i zgodnym chórem domagają się zaprowiantowania. Z zamążpójściem kłopotu nie będzie, bo właśnie we wsi Slupia w powiecie poznańskim w rodzinie Franciszka i Pelagii Balcerków urodzili się naraz trzej dorodni chłopcy: Jan, Marian i Leszek. Organizacje społeczne śpieszą rodzicom trojaczków z wydatną pomocą. Prezydent Bierut przysłał w prezencie kompletne wyprawki. Szczęśliwy ojciec ma jeszcze dwóch starszych synów. Państwo Balcerakowie zdali egzamin na piątkę. Serdecznie winszujemy. Nie wszyscy chyba wiedzą, że istnieje u nas pracownia filmów rysunkowych. Praca nad wyprodukowaniem kreskówki jest bardzo żmudna i pochłania wiele czasu. Najmniejsza zmiana ruchu wymaga bowiem wykonania wielu rysunków. Aby przestudiować należycie mimikę bohatera, trzeba samemu mieć twarz z gutaperki. Każdy rysunek filmuje się oddzielnie. Kilka tysięcy rysunków, wiele miesięcy pracy i cierpliwości wynagrodzi sowicie jeden wasz uśmiech.